Hej, witajcie na kanale Z Dziennika Królika i w tym odcinku haul zakupowy ze stronki internetowej Bunny Expert. Jeżeli jesteście ciekawi, co takiego dla Lulu tym razem wybrałam, to zapraszam Was do oglądania.
Więc tak, ja już sobie paczkę otworzyłam, położyłam, rzeczy sobie wyciągnęłam na łóżko, ale nie patrzyłam nawet, co tam dokładnie jest. I tak, co na początku dostaliśmy? Na początku dostaliśmy, jak zwykle to w Bunny Expert bywa, śliczny liścik, a w tej kopercie z tym liścikiem oczywiście paragonik, który jest dość długi, jak widać, i śliczną naklejeczkę. Śliczną naklejeczkę i dobra, i idziemy. Będę pokazywała takimi partiami, żeby po prostu, żeby po prostu miało to jakiś swój porządek. Więc pierwszą rzeczą jest granulat. Granulat jest z Bebhar Nature. Jest to jeden z lepszych granulatów według mnie, bo ma on bardzo dobry skład. Jeżeli tutaj gdzieś dojrzycie, to, to możecie sobie, sobie przeczytać. I tak, zamówiłam ten granulat tylko siedemset pięćdziesiąt gram, ponieważ nie używam go teraz jakoś długo, a warto coś mieć takiego, dlatego, bo wtedy mamy pewność, że ten zwierzak ma wszystko, co jest mu w tej diecie potrzebne. Kolejną rzeczą teraz pójdziemy już z ziółkami, jak zaczęliśmy od granulatu, więc tak. Będzie tu po pierwsze babka lancetowata i nie było Tivo, zawsze zamawiałam Tivo, ponieważ wydawało mi się, że jest najlepsze. I zaskoczenie, ponieważ ta była dość droga, bo kosztowała coś chyba siedem złotych, więc w porównaniu nawet do Trivo to drożej. Ona ma tak piękne kawały, zobaczcie sobie, zamówiłam tylko jedną, bo na próbę i duże opakowanie. I z tyłu nie widać, ale tutaj ma piękne kawały, jest zieloniutka i duże opakowanie. Jest to babka lancetowata firmy Wiomar, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Dalej mamy kłącze perzu. Nigdy tego ziółka Lulu nie jadła jeszcze. I też jestem ciekawa, jak jej to będzie smakować. Zamówiłam na próbę, ale widać, że bardzo ładne kawałki, chociaż to jest no właśnie jakieś takie kłącze, to nie są listki, bo to jest takie brązowawe, ale kawałki widać, że to ma takie solidne, a nie, a nie takie sypkie, więc myślę, że, że może nawet nagramy test tego i zobaczymy. Dalej mamy jeżówkę. Jeżówki jeszcze trochę mamy, ale już się kończyła, więc postanowiłam zamówić Tivo, oczywiście niezawodne. Tu mamy piękne kawałeczki. Oczywiście śliczne, <laughs> śliczne naklejki i bardzo, bardzo ładne, duże, zielone kawałki. Kolejną rzeczą, jak idziemy już wzięła, to jest liść porzeczki. Liść porzeczki już dawno nam się skończył, a tu bardzo ładne też spore kawałki, mniejsze niż, niż w tamtych produktach, ale liść porzeczki też jest taki, jak już zauważam, że on się kruszy często, ale mimo wszystko te kawałki tutaj, jak widzicie, są ładne i są zielone, więc myślę, że Lulu będzie smakowało. Dalej mamy melisę. Melisa też nam się skończyła. Tutaj oczywiście piękne, duże kawałki też, jak sami możemy zauważyć. Tutaj z tyłu jest coś pokruszone, ale to tylko troszkę, a tutaj tak to bardzo, Bardzo ładnie się nam ta meliska prezentuje, Lulu też bardzo lubi, więc jest to takie ziółko, które można podawać codziennie, więc jak najbardziej fajnie. Dalej idą mamy babkę szerokolistną. Babkę szerokolistną zamówiłam z Zuzali, dlatego, bo Stivo właśnie też nie było. I tak, na górze kawałki, nie wiem czy tu widać, ale są bardzo, bardzo ładne i zieloniutkie. Niestety na dole, na dole jest tak średnio, na dole są pokruszone, ale zaraz przechodząc yy, na górę są ładne. Ostatnio zamawiałam Stivo i te kawałki tej babki były takie brązowe, a tutaj są ładne, zielone. Więc no tutaj mam jedynie zastrzeżenia, że na dole mogłyby być mniej pokruszone, ale wiadomo, to są zioła, więc też nie możemy zbyt wiele wymagać. Liść malinki. Liść malinki też piękny kawałek. Chyba Stivo to jest najlepszy liść maliny, jaki możemy dostać, przynajmniej do tej pory z różnych firm próbowałam. I te kawałki tego liścia są naprawdę takie solidne, nie są drobniutkie i Lulu je naprawdę e, uwielbia, więc liść maliny super. Mamy jeszcze ziele topinamburu Stivo i też piękne kawałki. Wiadomo, to nie są liście, tylko jakby takie bardziej łodygi, więc też to nie będzie nie wiadomo jak, jak duże, ale mimo wszystko kawałki według mnie, jak widzicie, są bardzo, bardzo ładne. Mimo że jak ja czuję, to to jest bardzo sypkie, więc yy, na pewno na plus dla Tivo. Teraz kwiatuszki. Kwiatki mamy jeszcze, więc zamówiłam tylko nagietka, dlatego, bo nagietek nam się kończył, a Lulu właśnie dość za nim przepada, więc, więc zamówiłam nagietek. Opakowanie jest bardzo duże, to bym się nie spodziewała, dlatego, bo kwiatki zazwyczaj są w mniejszych pakowane, a tutaj bardzo ładne opakowanie, sto gram nagietek, super. Dalej przejdziemy w takim razie do korzonków. Więc tak, z korzeni mam em, cykorię oczywiście, bardzo ładne chipsy z Herbal Pets. Też spore kawałki, nawet nie są zbytnio pokruszone, więc super. A potem tutaj będzie chyba z Herbal Pets wszystko, jeśli chodzi o korzenie. Potem mamy chipsy z Korzonera, też ładnie, ładnie one e, wyglądają, też spore kawałki, jak możecie zobaczyć, nie jakiś taki pył. Dalej mamy korzeń mniszka, no i ten korzeń mniszka z Herbal Pets nie jest, nie ma jakichś takich wielkich kawałków, ale zauważyłam, że Lulu to nie przeszkadza, że te kawałki są drobniejsze, dlatego po prostu zamawiam ten z Herbal Pets, bo bardziej w stosunku do innych wydaje mi się opłaca. A ona, jeśli chodzi o wiele rzeczy, ma wymagania, że muszą być duże kawały, ale tutaj jeżeli chodzi o korzeń mniszka, to spokojnie sobie zjada taki, a nawet mi jest łatwiej jej podać, bo mogę to rozdzielić na więcej posiłków, a nie dam jej jeden korzeń i już cała paczka poszła. Dlatego tu też jest fajnie. I dalej mamy absolutny hit, jeśli chodzi o Herbal Pets, jeden z dwóch takich ich najlepszych według mnie produktów, to są chipsy pasternak. I tu mam jego dwie paczki pasternaku. I Boże, te kawały są tak wielkie, tak cudowne, Lulu je uwielbia. I to po prostu jest bezkonkurencyjny po prostu pasternak, najlepszy ever. Jeżeli, jeżeli chcecie zamówić pasternak, to Tutaj mam drugą paczuszkę, to z Herbal Pets, naprawdę nie zawiedziecie się, ja zamawiałam już chyba nawet nie wiem ile razy, chyba z pięć czy sześć razy i za każdym razem przychodzi naprawdę w pięknych kawałkach. Dalej jeszcze mamy nasionka. Z nasionek to mam y, tutaj ostropest plamisty, bardzo dawno go nie zamawiałam. E, a właśnie tak mi się teraz przypomniało, że Lulu bardzo smakował, tu on e, właśnie dobrze się ścierają na nim ząbki i tutaj też ma dobry wpływ na zdrowie naszych uszaków, więc jak najbardziej polecam. Tym bardziej, że z tego co wiem, to smakuje on królikom i Lulu też go bardzo chętnie zjada. Warzywek mamy dwa, bo warzyw jeszcze miałam dość, wydaje mi się. I z warzyw mamy tak, mamy buraczka suszonego i to też z Herbal Pets zamawiam. Oni ostatnio tego buraczka mają według mnie większe kawałki. Kiedyś dawali mniejsze, teraz dają takie większe, więc fajnie. No i tutaj właśnie mamy buraczek z Herbal Pets. Yy, I tutaj chipsy naturalne właśnie z Alegi. Bardzo, bardzo e, ładne kawałki. Wziąłem je tak na próbę. I tu w tych chipsach mamy tak. Mamy suszone jabłuszko, więc w sumie nie warzywo, ale większość jest warzyw. Mamy suszonego buraczka, e, topinambur i suszonego pomidorka, więc super sprawa. Myślę, że taki fajny przysmak. Um, ciekawa mieszanka i kawały są przede wszystkim olbrzymie. Dalej będą owocki, więc z owocków mamy drugi hit z firmy Herbal Pets, czyli suszone jabłuszka. Boże, ja tyle razy próbowałam w domu ususzyć i nie da się, nie da się tak ładnych, po prostu nigdy nie wyszły. Piękne jabłka z Herbal Pets, też z innych firm próbowałam zamawiać. Nie, po prostu Herbal Pets tutaj, jeśli chodzi o jabłka, wygrywa. Zobaczcie, jakie to są olbrzymie kawały. Lulu po prostu szaleje za tymi jabłkami, bo ona za świeżymi nie przepada, a suszone uwielbia. Więc tu mam jedne i tu mam jeszcze tak samo drugie jeszcze wzięłam, dlatego, bo o Boże, uwielbiam. Więc dwie paczuszki tych jabłuszek naprawdę to jest strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o firmę Herbal Pets, jeśli e, właśnie ten pasternak i jabłuszka to są super i nie ma się do czego doczepić, naprawdę. I potem mamy jeszcze z owocków to drugie Stivo, truskawka liofilizowana, czyli to, co króliki kochają, czyli owoce liofilizowane. Nie można ich dawać też za dużo, ale właśnie jako przysmak jak najbardziej zdrowe i odmiana od czegoś, od innych owocków. I tak, zazwyczaj były właśnie drobniejsze kawałki, a teraz patrzę się, że ładne, całkiem spore te kawałki i ta paczka jest też, nie jest też taka malutka, więc, więc super, bo właśnie kiedyś widziałam, że tam coś pokruszone były, a teraz te są właśnie według mnie dużo, dużo lepsze niż jak, niż jak kiedyś zamawiałam. Kiedyś ostatnio, ostatnio też zamawiałam kiwi i też miało bardzo, bardzo ładne kawałki, więc wydaje mi się, że poprawiły się te owoce liofilizowane, jeśli chodzi o jakość. Następną rzeczą będą przysmaki. I tu mamy tak, mamy y, kolby z Jotter Farm, czyli chyba jedyne albo, albo jedne z dwóch dobrych kolb, które są na rynku w Polsce w tej chwili. I po prostu Wiadomo, nie można przesadzać z ich podawaniem, ale są to jedyne kolby, które mają dobry skład i tutaj mamy o smaku chyba, w sensie cukiniowe i chyba cukinia z nagietkiem. Tak wiemy, że jest to zdrowy przysmak i że spokojnie można go podać. Tak samo jak z Joter Farm sprawa wygląda z firmą Hamsteak. I tutaj często było to niedostępne, ale jest. Są to ostatnio na wszystkich grupach króliczych piszą, że jest to hit, więc też postanowiłam zamówić. Są to chipsy brzozowe Hamsteak w różnych, w różnych właśnie otoczkach. I tak, mamy tu jedne, mam zamówiłam każdy smak, jaki był dostępny. Chyba były niedostępne tylko marchewkowe i truskawkowe. A mam tutaj tak. Mam tutaj o smaku pietruszki, właśnie te chipsy, chipsy brzozowe otoczone pietruszką. Potem mam um, chipsy brzozowe otoczone miętą, też jedną paczuszkę. I tutaj ostatnie, które będą, myślę, największym hitem u Lulu, bo ona uwielbia buraczka. Są to chipsy brzozowe um, buraczkowe. No i paczka jest dość spora. Tu jest chyba, nie wiem ile tu jest, nie piszę ile tu jest, ale wydaje mi się, że jak zamawiałam na stronie, to tam chyba pisało sto gram, więc naprawdę super. No i, i to już wszystko w dzisiejszym haulu. Pokażę Wam, jak to wszystko, jak to wszystko będzie wyglądać.
Więc tak prezentuje się już ostatecznie całe zamówienie, które zrobiłam. Jak widać, mamy tu wszystkie potrzebne królikowi do szczęścia rzeczy, czyli jedzonko. Tak to wygląda, tak to wszystko wygląda razem. I no i co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik się podobał i zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania i przede wszystkim oglądania następnych filmików. O, no i kto tu jest? Lulu wskoczyła. Lulusia, pokaż tu się. Wskoczyłaś? Co, wskoczyłaś tutaj? Już jedzenie czujesz? No ja wiem, że czujesz już jedzenie. No, tak, Lulu poszła i my też już się żegnamy. Do zobaczenia w następnych filmikach. Hej!